Tutaj kolejna z bardzo rzadkich monet wybitych w miedzioniklu, próbnych monet z napisem próba. Tutaj widzicie napis próba po lewej stronie. Moneta M S sześćdziesiąt pięć, odmiana P dwieście dziewięćdziesiąt B, wybita właśnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku na trzydziestolecie P R L u. Monetę spotykamy głównie w niklu. E, tutaj natomiast jest ona wybita w copper nickel, czyli właśnie miedzionikiel i jest ekstremalnie rzadka. Jest to druga najwyższa nota na świecie, jest tylko jedno oczko wyżej, dlatego ta moneta jest bardzo, bardzo rzadka. Rozpoczynamy licytację od trzech tysięcy złotych, e, i jest to awers typowy dla próby miedzioniklowej, bez znaku mennicy właśnie pod łapą orła, natomiast rewers wybity stemplem do monety próbnej z małym monogramem E K, czyli można powiedzieć, że jest to hybryda. Bardzo ciekawa odmiana. Jest to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć A C, nie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć B, jak wcześniej powiedziałem na slabie, ponieważ my wykazaliśmy, że jest to hybryda. Niestety gra-, gradingowcy bardzo często, e, zostają przy tym pierwszym, naj-, najbliżej wytypowanym egzemplarzu, natomiast takie hybrydy, e, spotyka się jeszcze rzadziej niż monety próbne, typowe dla tego rocznika bądź dla tej odmiany. Więc serdecznie polecam tą monetę, ponieważ jest bardzo rzadka i na pewno będzie to urozmaicenie każdej kolekcji tych, e, również najrzadszych monet próbnych. Już siedemnastego września na aukcja monet kropka p l. Aukcja potrwa od siedemnastego do dwudziestego pierwszego września, więc serdecznie zapraszam do licytacji na żywo i tam możecie sobie sprawdzać wyniki na bieżąco, jak wygląda w ogóle licytacja, więc wszystkich zapraszam na aukcja monet kropka p l. Do zobaczenia.